Siemano, ja jestem Dominik, dzisiaj ze mną jest Corle. Miło mi cię gościć przy stoliczku. <laughs>
A to ja dziękuję bardzo za zaproszenie, bo dla mnie to jest też taka niecodzienna sytuacja. Przyznam, że zaskoczenie trochę wzięte, ale bardzo, bardzo chętnie się tutaj z wami spotkam.
Cieszę się bardzo. Jak odczucia co do PGA? Jak ci się podoba? Jak ogólnie cały ten weekend byłeś, czy...
Tak, znaczy byłem od piątku i to jest trochę tak dziwnie z perspektywy twórcy treści, chociaż nie lubię tego określenia do końca, ale nie miałem okazji jeszcze zobaczyć wszystkich hal. No to więc dość duża impreza, ale no zazwyczaj to jest tak, że jak przejdę dwie, trzy hale, to już jest dla mnie koniec tego dnia, mimo że byłem po 4-5 godzin. Ale ogólnie no, ja bardzo lubię ten klimat, no to więc jak najbardziej na tak. Z tego, co słyszałem z opinii różnych osób, niby te targi są większe, tak. Nie miałem okazji jeszcze wszystkich tu zobaczyć stref, więc polegam na ich opinii.
Wiesz co, ja <laughs> szczerze nie mogę się za bardzo wypowiedzieć, czy są większe, bo to jest mój pierwszy raz na PGA.
A, o!
Tak, <laughs> że no...
Na Pyrkony albo jakieś tego typu imprezy?
Nie, w ogóle na Pyrkonach nigdy nie byłem, nie?
No to przyznam, że myślę, że fajnie się trafiło, bo no, od tych kilku lat po pamiętnych czasach, gdzie imprez nie było, to od tych kilku lat powoli, powoli to wszystko się rozkręca. Zarówno Pyrkon, jak i PGA. I tak czuć, że no, potrzebują jeszcze rozpędu. Bo tak w 2018 czy 2019, no to mam wrażenie, że wtedy był taki top tych imprez, zarówno na Pyrkonie, jak i na PGA, że no, dużo osób miło to wspomina, ale też były tłumy i dużo więcej się działo. Teraz powoli, powoli z każdym rokiem rozkręca się coraz bardziej, więc liczę, że każdy kolejny będzie coraz lepszy.
No i przede wszystkim podejrzewam, że firm znacznie jest więcej, nie? W porównaniu do 2019. Nie wiem, czy na przykład taki Ubisoft czy Bethesda bywali te parę lat temu.
Też. Powiem, dużo zależy od premier i tutaj mamy ten rok taki trochę, mam wrażenie, posuchy pod tym względem, że nie ma aż tak dużo przedpremierowych gier, bo to często one napędzają. Były takie lata, gdzie no mogłeś wbić na przykład, nie wiem, The Division 2 jak wychodziło, to pamiętam, że kolejki tłumy się ustawiały. Zresztą nawet rok temu Gothic Remake to myślę, że wzbudzał dużo, dużo większe emocje niż na przykład teraz można usiąść i zagrać. To rok temu to kilka godzin się czekało w kolejce. Może tego trochę więcej by się przydało. Tylko że no ciężko, ciężko ten termin tak ustalić. Nie? Jakby tu na przykład było GTA 6 do grania albo Wiedźmin 4, no to ja myślę, że to ludzie by ściągali z całej Europy, nie?
Na przykład, na przykład.
Żeby zobaczyć.
No. Także MTP, jeżeli to oglądacie, no macie kolejne sugestie po prostu do tego, jak to poprowadzić. Dobrze, to może przejdziemy do pytań, które przygotowałem.
Mhm, chętnie.
Okej, pierwsze pytanie, jaka jest twoja osobiście ulubiona seria, ale taka, którą lubisz sobie prywatnie pograć?
Ale nadal czy ogólnie tak całą historię?
Nadal, nadal.
Kurczę, nadal to ja cały czas raczej w nowości gram, ale przez długie lata wracałem do takiej gry, nie wiem, czy możesz kojarzyć, Airlight Tycoon.
Jeszcze raz, jak?
Airlight Tycoon, taka ekonomiczna gra, to chyba końcówka lat 90. ona wyszła.
Że zarządzasz portem lotniczym, nie? Jesteś takim właścicielem.
A, to nie, wiesz co, mało, mało w Tycoony grywam, nie?
A, no to były takie.
Czasami ze znajomymi w jakimś Robloxie, Roblox Tycoon, nie? <laughs> Jakiś coś.
No ja wkręciłem się, to były takie czasy, że tam wtedy co chwilę jakiś tycoon wychodzi. Ja mam wrażenie, że co druga gra, czy to w gazetce, czy jak tam jakiś Railway, nie, Railroad Tycoon, jakieś tam Hospital Tycoon i tak dalej. Tych tycoonów było mnóstwo. No i to jeden z takich, który mi się mocno wkręcił, mimo że jako gra, jak on wyszedł, to wcale nie była wysoko oceniana, bo to taka 6-7, nie?
Mhm.
I to w skali tych z lat 90. to była taka uczciwa szóstka, siódemka.
Okej. A jaka seria była najpopularniejsza u twoich widzów? Tak pod względem oglądalności, czy zaangażowania w ogóle publiki twojej?
O, to teraz zadałeś mi trudne pytanie. Musiałbym sprawdzić kanał. Znaczy, wiem, że byłem niesłychanie zaskoczony różnymi odsłonami Call of Duty. Że tak jak wracam po latach, patrzę, o wow, ile to wyświetleń zrobiło i nawet nie wiedzieć czemu, tak?
O.
Bo jakbym miał tak z głowy powiedzieć seria, w którą się tak mocno zaangażowałem, no to na przykład Dying Light 1 było czymś takim, gdzie byłem mocno w to wciągnięty i też dużo, dużo osób oglądało, ale jakbym miał patrzeć czysto na statystyki, no to myślę, że właśnie kody różne odsłony i Hogwarts Legacy było też takim zaskoczeniem, tak? To nie spodziewałem się, że aż tyle, tyle fanów Pottera wskoczy i będzie praktycznie do końca serii.
Mhm. Okej. A gra, która odbiła się dużym zainteresowaniem, ale tobie osobiście się nie podobała?
Myślę, że Elex będzie świetnym. Elex? Elex, tak, świetnym przykładem. Gra, która to wręcz męczyło, bo widzisz, że pierwszy odcinek ma 100 tysięcy wyświetleń, ale no nie przemówiła do mnie i mówię, no nie nagrywam dalej, więc tam chyba mieliśmy jeden odcinek, dwa live'y, coś takiego i na tych live'ach też było mnóstwo osób tak z perspektywy kanału, ale jakoś no nie mogłem przebrnąć przez tę grę i zrezygnowałem gdzieś po trzech spotkaniach.
<laughs> Rozumiem. Okej, a który to twój raz ogólnie na PGA jest?
Ojej, ciężko policzyć, bo no to jeszcze z 2015 byłem pierwszy raz, albo to drugi, bo wiem, że kiedyś w ogóle na pierwszym PGA to z rodzicami się jeszcze załapałem. Odwiedzili mnie w Poznaniu, tak poszliśmy, ja nie byłem aż tak mocno w te gry tak zaangażowany jak teraz, prowadząc kanał. No i tak poszliśmy sobie z ciekawości, to było jedno z pierwszych PGA wtedy, więc nie policzę ile, ale no myślę, że co najmniej 6-7 razy to.
Okej, a jakbyś miał porównać tegoroczne PGA do wspomnień z tych pierwszych, pierwszych, na które bywałeś, to zauważasz wielką różnicę? Czy na lepiej, na gorzej?
Tak, to znaczy na pewno jest dużo bardziej też profesjonalnie. Teraz, bo mi się trochę zlewa zawsze PGA z Pyrkonem i nie chciałbym pomieszać tych dwóch imprez, ale bo wydaje mi się, że to na Pyrkonie widziałem też z rodzicami jeszcze chyba w 2000, Nie wiem, siódmy, coś takiego. Rok to było tak powiedzmy trochę prowizorka, ale tak bardzo fanowsko można było poczuć tę organizację całości, że jeszcze duże monitory ludzie zwozili, takie lamparty wielkie robili na jednej sali, na jednej tam planszówki były ogrywane, chociaż tak wydaje mi się, że to jest Pyrkon. Jeżeli chodzi o PGA, no to zdecydowanie dużo bardziej profesjonalnie to wygląda. Też po wydawcach widać, że no te sceny, chociażby Ubisoft czy Bethesda teraz jak się pójdzie, jak to jest profesjonalnie przygotowane, jak to robi wrażenie.
Na przykład, nie?
Gdzie pamiętam początki, to były raczej takie standy, jakieś kilka komputerów i zagraj sobie w nasz tytuł. Więc tak, to się mocno zmieniło. Jedyne co jeżeli chodzi o ten rok, jestem zdziwiony, chociaż nie widziałem jeszcze tych hal, ale to chyba głównie sprzęt mamy.
Tak, tutaj głównie masz sprzęty, tam dalej jakieś tylko stanowiska z komputerami, tam Monte ma coś postawione, jakieś swoje stoisko, Monster.
Tak, bo jestem zaskoczony, że bardzo mało indyków jest w tym roku.
Wiesz co? I indyki masz na piątej hali i masz tam 50 chyba, nie?
Tak, ale to jest taki kawałek wycięty tej hali, a poprzednie odsłony, pamiętam to PGA, to oni dostawali całą halę i to nawet nie wiem, czy nie tutaj, albo piątkę tam wcześniej, to już nie wchodząc w szczegóły.
Tak.
Indyki zawsze miały taką dużo, dużo większą halę i jeszcze gdzieś tam wchodziły w inne, a w tym roku mam wrażenie, że jest ich dużo mniej, ale to też nie jestem w stanie powiedzieć dlaczego, czy tak mało premier, czy jakieś inne tutaj są powody, że tak to wygląda. No tak w stosunku do innych lat.
Okej, to teraz moglibyśmy się cofnąć trochę w przeszłość. Od czego zacząłeś na YouTubie i skąd w ogóle pomysł na taką działalność?
O, to znaczy sam YouTube i gaming to wyszedł tak trochę przypadkowo, bo zajmowałem się wtedy mocno pozycjonowaniem strony i pojawił się klient, który chciałby wejść w świat gamingu. Ja uznałem, że wtedy jak szukałem różnych możliwości do pozycjonowania, to takich pomysłów, które są nietypowe, tego nie ma. No bo to tak przynajmniej w tamtych latach działało, to gdzieś okolice 2011-2012. No i tam stworzyłem kilka różnych stron, tak zwane zaplecze w temacie VR-u, w temacie PS-a, w temacie, to była taka konsolka Ouya z Androidem, różne te i jednym z takich pomysłów było też założenie kanału z grami, ale tak one miały być bardziej, żeby pozycjonować tę stronę, czyli ja wstawiam filmik, wrzucam linki i nigdy nie myślałem, że to się rozwinie do czegoś większego. A się okazało, że te filmy, które przygotowywałem tak powiedzmy pobocznie, pod zaplecze, nagle zaczęły cieszyć się zainteresowaniem i coraz większym, coraz większym i tak to się zrodziło do tego, że w 2014 uznałem, że dobra, to wchodzę w to. Szczególnie, że ostatecznie klient no trochę go przeraził ten projekt, koszt, jak jest z tym związany, ile trzeba jeszcze ludzi zatrudnić i zrobić, bo chciał tak grubo wejść w gaming. On zrezygnował, no ja zostałem zapleczem, ale nie żałuję, no bo został też kanał, który przerodził się teraz wręcz w takie główne jak gdyby źródło pracy.
No tak, no co jak co nagrywałeś z na przykład Staszkiem, tworzyliście jakby markę przez tyle lat, która No jest rozpoznawana, nie? Co jest fajne, bo jak mówisz, że to miało być na początku pod stronę tylko, nie?
Tak. To miało być jako coś pobocznego, które pozycjonuje stronę, ewentualnie miało się przerodzić później w jakiś główny kanał, zmienić nazwę i przekazać tej firmie, a ostatecznie wyszło, że to coś własnego.
No właśnie, nie?
Więc przypadki, no jak widać to tak.
Ale przypadek, można powiedzieć, przyjemny, nie?
Tak.
Bo to jednak jest coś, co przyjemność tobie przynosi.
Znaczy ogólnie mam wrażenie, że w życiu różne rzeczy jak robiłem, czy różne strony, czy różne projekty, to te, co wyszły najlepiej, to tak jest w przypadku. Nie? Że nie coś, co planowałem długofalowo od lat, tylko pojawił się pomysł, coś robimy i nagle przypadkowo w ogóle, no, że coś takiego wchodzimy w ten temat, okazało się dużym sukcesem. Więc te przypadki, jak widać, dobre są, więc...
<laughs> Dokładnie tak. A teraz coś grasz szczególnego, co się tak po prostu wciągnęło, że wiesz, że możesz usiąść i cały dzień po prostu to przegrać. I nie chodzi tak głównie o nagrywanie serii, nie? Chociaż zadałbym ważne pytanie, bo na wywiadzie z Chuckenem, Maxem, Rockim i właśnie dziewczyną Chuckena usłyszałem, że oni rzadko grają w gry. Jak to wygląda? Czy dla ciebie to jest już tak stricte praca? Czy masz tak, że po jakimś cięższym dniu jeszcze sobie odpalisz jakąś gierkę?
Znaczy raczej jak gram, no to wokół kanału, no bo ciężko znaleźć czas chociażby na to, żeby te odcinki <laughs> przygotować, więc jeszcze żeby było coś czasu wolnego, tak żeby pograć, to faktycznie tego jest mało i rzadko kiedy gdzieś coś tam odpalam. Może jak się spotykamy ze znajomymi, jakaś domówka czy coś, no to sobie Mario Party czy Mario Kart odpalimy, takie luźniejsze gry, ale tak żebym coś typowo mógł, załóżmy Baldura przejść pokryjomo, nie wrzucając na kanał, to takich akcji nie miałem. Przy czym no ciężko stwierdzić, że mało gram, patrząc na to, że no w ramach YouTube'a no to średnio wyjdzie pewnie około 3 godzin dziennie. Jeszcze jak się live dorzuci czy coś, to wydaje mi się, że to no, w tym wieku szczególnie to już jest dość dużo, nie?
No.
Tak patrząc na średnie po znajomych.
Okej, a jakiś tytuł teraz cię wciągnął szczególnie?
To może będąc przy grach, które nie były na kanale i tytuł, na który liczę, chociaż zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale playtesty mnie wciągnęły, Arc Raiders. Nie wiem, czy załapałeś się, czy...
Jeszcze nie, na playtesty się nie załapałem.
Poprzedni weekend chyba były playtesty. I to było dla mnie zaskoczenie, bo gatunek, który mi zupełnie nigdy nie leżał, bo to taka gra typowo PvP. Gra, która no, myślałem, że mnie nie zainteresuje, nawet nie brałem jej pod uwagę na kanale. Przeszedłem playtest, to znaczy przeszedłem, pograłem trochę, bo jakby gra się nie kończy. No i mówię, fajne, fajne. I spróbuję, chociaż trochę się boję, że jak zacznie się ta główna rozgrywka, no to będzie naprawdę ciężko.
O Arc Raiders.
Tak, że właśnie zastanawiam się, jak ta gra będzie wyglądała po wyjściu pełnej wersji, bo wydaje się, że próg wejścia, jak tam wejdą tacy naprawdę dobrzy gracze, to może być wysoki i zastanawiam się, jak to przełoży się później na samą rozgrywkę. Fajny byłby tam tryb jakiś PvE, czy ten deseń jakby to poszło trochę jak The Division, no ale ostatecznie no póki co jest PvP.
Okej. A uważasz, że eventy takie jak PGA są ważne dla społeczności graczy?
Tak, myślę, że tak i ja może trochę za bardzo patrzę z perspektywy kanału, ale no dla mnie to jest takie mega doładowanie, że mogę zobaczyć się na żywo z osobami, z którymi gdzieś tam na czatach się widzę, czy jakiś komentarz przeczytam i można tu się spotkać, przybić piątkę, czasem gdzieś pochodzić po targach i to tak dodaje z perspektywy YouTube'a czy kanału YouTube'owego takiego życia nie tylko cyfrowego, ale prawdziwego. I uwielbiam Pyrkon i PGA. Z perspektywy gier też tu już chyba rola wydawcy, nie? Zależy, co zaprezentują. Wydaje mi się, że te gry, które wychodzą na świeżo, czy te, które mają mieć dopiero premierę, to jest super interesujące. Gry, które już gdzieś tam wyszły, nie wiem, pół roku temu czy rok temu, no to chyba też nawet te stanowiska często stoją puste, nie? To jak takie starsze tytuły. Więc to już wszystko w rękach wydawców, ale może to wyglądać naprawdę fajnie, więc myślę, że same imprezy dobrze, że są, ważne, że są. Szkoda, że trochę ich poznikało, bo wcześniej mieliśmy jeszcze WGW w Warszawie, wiem, że gdzieś w Łodzi coś było i jakoś tak tamte imprezy niestety poznikały, więc no, zostaje ten Poznań, ale coś to się trzyma.
Mhm. No dokładnie. Ale PGA na przykład to jest teraz zaraz obok Pyrkonu chyba jedna z większych takich imprez w Polsce, nie?
Tak, gamingowo myślę, że tak, bo jeszcze mieliśmy IEM, ale nawet nie wiem, jak IEM w tej chwili to tam się prezentuje i wygląda.
Oj, nie powiem ci, nie wiem, jak to z IEM-em teraz wygląda.
Zawsze chciałem się wybrać, ale w końcu jak się mogłem wybrać, to odwołali wtedy ten pierwszy IEM, a teraz to już nie wiem, czy to dalej wygląda tak samo jak kiedyś.
No.
No.
A oni organizują to jeszcze?
Chyba tak, tylko że wydaje mi się, że zainteresowanie, jak już nie mamy Virtusów, no to już zainteresowanie nie jest tak duże jak kiedyś.
Mhm. Okej, a co cię najbardziej motywuje do nagrywania nowych materiałów?
O, to jest dobre pytanie. Znaczy na pewno ciekawość, bo szukam jednak mimo wszystko, mimo że trzyma się gier AAA, szukam pewnych nowości w tych grach, takich nowych doświadczeń, nowych doznań i też historia. Ja mam mało czasu na oglądanie serialów czy filmów, praktycznie w ogóle tego nie robię, ale odbijam sobie to w grach. Dlatego ja tak bardzo lubię fabułę w grach, bo dla mnie to jest jakieś takie trochę obcowanie z tego rodzaju, powiedzmy, sztuką, że nie odnalazłem się może do końca w Fortnite, w którym nie ma pewnej opowieści, więc to jest dziwne, bo wiem, że wielu graczy to jak gdyby ta fabuła to jest coś pobocznego, nie?
Mhm.
Czy nawet się słyszy opinię, że jak chcesz fabułę, to sobie film obejrzyj, a nie graj w gry, ale dla mnie to jest coś takiego, że lubię wejść w ten świat i trochę czasem to zastępuje filmy, seriale, czy nawet książki, nie?
No, dokładnie. No.
Ale myślę, że to jest fajne medium. Znaczy to jest też inny sposób prowadzenia opowieści, bo jednak jak jesteś tym głównym bohaterem i jeszcze masz jakąś tam swobodę w tych działaniach, no to zupełnie inaczej przeżywasz niż serial czy film, który ci z góry narzuca pewną historię.
Okej, a <laughs> czy masz jakieś zabawne lub zaskakujące historie ze spotkań z fanami?
No znalazłoby się trochę, tylko tak nie chciałbym za bardzo przeciągać. Myślę, którą wybrać, czy w którą stronę uderzyć. Miałem w zeszłym roku, albo w tym nawet na Pyrkonie, dość duże zaskoczenie, bo od lat się umawialiśmy z Kebabem, żeby się spotkać. Redaktor Kebab, to on na Twitchu streamuje.
Mhm.
No i umówiliśmy się, że zobaczymy się na Pyrkonie. Spotkaliśmy się na Pyrkonie. Ja przyszedłem z narzeczoną, on przyszedł z narzeczoną. My je sobie przedstawiamy, Kebab w ogóle ze Szkocji jest, więc to jest kawał drogi, tak? To tak, żeby poczuć tę historię jeszcze bardziej. I on z narzeczoną ze Szkocji przyleciał do Polski, my tutaj z Poznania też przyszliśmy, my spotkamy się w czwórkę, witamy się i nagle się okazuje, że nasze narzeczone razem uczyły się na studiach. Więc jak ten świat jest mały, tak?
O!
My tu przedstawiamy, słuchaj, to powitajcie się, a my się znamy bardzo dobrze.
No dokładnie.
Nie?
<laughs>
Więc tak, to z takich ostatnich świeżych historii, więc trochę jest tak.
No faktycznie zaskakująca, ale bardzo przyjemna.
Tak. No, wydaje się, że poznasz kogoś nowego, a tu one się lepiej znają niż my tak naprawdę.
<laughs> Okej, a jak reagujesz na to, że ktoś ci mówi, że twoje filmy coś z nim zmieniły? Bo wiesz, bywa tak, że wiele ludzi ogląda przez wiele lat danego twórcę i praktycznie mówią, że on buduje im dzieciństwo. A bywa też tak, że jacyś fani potrafią powiedzieć, że wiesz, twoje filmy na przykład życie mi uratowały, nie? Jak ty reagujesz na takie właśnie stwierdzenia od swoich fanów?
W pierwszym momencie zawsze tak, szczególnie na żywo to się usłyszy, trochę taki zawstydzony, nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale tak no jest mi trochę dziwnie, jest mi mega miło, mega przyjemne uczucie, ale jednocześnie no nigdy nie wydawało mi się, żeby to było aż tak, ten YouTube mógł aż tak wpływać. Jeżeli wpływa pozytywnie na ludzi, to jest bardzo, bardzo fajne, tak? To gorzej by było, jakby ktoś, nie wiem, stał się jakimś takim, powiedzmy, agresywnym, wulgarnym graczem z powodu, że no, oglądał się kanału i taki sposób treści czy przekazu do niego przemawia.
Tak, na przykład ktoś kiedyś obejrzał u Royo Postala dwójkę, nie?
<laughs> Sam nie miałem okazji, więc nie odniosę się, jak to wygląda, ale tak, że dopóki to są pozytywne emocje, pozytywne wspomnienia i przekłada się to też na jakieś pozytywne zachowania tych postaci, super, tak.
<laughs> Tak. Mhm.
Czułbym się źle, jeżeli bym, nie wiem, zawsze unikałem tworzenia czegoś w stylu, jak niektórzy to, no nie chciałbym się odnieść do żadnego twórcy, ale jakiejś grupy, takiej społeczności mocno zżytej na zasadzie, że oni idą za mną w ogień.
Mhm.
Absolutnie zawsze staram się tak prowadzić to wszystko, żeby każdy miał swoje zdanie, żeby nikt się nie czuł też źle ze swoim zdaniem i żeby nikt nie przyjmował tego, co ja mówię, jako wyznacznik tego, że to jest jedyna właściwa ścieżka. Nie? To, bo jednak nawet w tym gamingu widać, jak bardzo się różnimy, jeżeli chodzi o to, co lubimy robić i nie uważam, że jakieś gry czy jakiś sposób odbierania tej rozgrywki jest lepszy czy gorszy.
No a też niestety żyjemy W dobie internetu, w której, wiesz, niektórzy kreują się na takich swoich guru, nie? Oni mają tą swoją ekipę, mówią im, co mają robić, a...
Tak, więc tego zawsze chciałem uniknąć, bo to jest też duża odpowiedzialność moim zdaniem i dużo tych twórców, jeżeli idą w taką stronę tworzenia ekipy, wydaje mi się, że albo nie mają świadomości, albo odcinają się od tej odpowiedzialności, albo wychodzą z założenia, że jednak to oni nie mają aż takiego wpływu na takie community.
No dokładnie. I luźne pytanie na zakończenie. Gdybyś mógł zostać postacią z dowolnej gry, kim byś był?
Nie wiem, czemu pierwsze do głowy przychodzi Geralt. Przypuszczam, że najczęstsza odpowiedź, tak? To...
Nie, nie, wiesz co, przy poprzednim wywiadzie usłyszałem kotem ze Straya, nie, na przykład.
A, o!
Kurczę, nie powiem ci kim jeszcze. Nie pamiętam, ale takie, co mi wpadło do głowy, kotem ze Straya, nie, <laughs> na przykład.
No to nie pomyślałem, mogłem zaskoczyć w ten sposób, nie? Ale tak przyznam, że no może przez to, że tyle godzin spędziłem w Wiedźminie, to jakoś się zżyłem z tym Geraltem i no pierwsze co mi przychodzi do głowy, no już nie mówiąc o tym, że Geralt ten growy no jest jaki jest, nie? To <laughs> chyba mało kto nie chciałby być Geraltem, nie?
No tak. <laughs> Tak.
No, niekoniecznie książkowym, nie? Ale growy to.
Także tak, no przeszliśmy przez wszystkie pytania. Ja ci bardzo dziękuję. Moim gościem był Corle.
Też dziękuję bardzo za zaproszenie, jest mi bardzo miło i no. Przy okazji, jeżeli mogę, to też pozdrawiam wszystkich widzów, jeżeli gdzieś ktoś dotrwał do tego momentu i bardzo serdecznie to dziękuję.
Dziękuję bardzo.